Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest kolejny odcinek Quantum Guide. I dziś zajmiemy się kolejnym lekkim karabinem maszynowym dostępnym dla żołnierza wsparcia, RPK-12. Tak naprawdę RPK-12 jest to lekko zmodyfikowana wersja karabinu AK-12 i na razie AK-12 jest w fazie prototypów, gdyż ta broń ma zastąpić aktualne generacje karabinów AK w wojsku rosyjskim. Jakie są zmiany w takim razie w AK-12 w stosunku do starej generacji karabinów Kałasznikowa? Przede wszystkim AK-12 ma szybko wymienialną lufę, coś co wcześniej nie było możliwe w przypadku poprzedniej generacji karabinów AK, dzięki czemu ten karabin można łatwo dostosować do różnych kalibrów bez większego problemu. Również AK-12 posiada składaną lufę, dzięki czemu broń jest łatwiejsza w transporcie i również zwiększono ergonomię tej broni, dzięki czemu rączkę suwadła można przerzucić z prawej strony na lewą, dzięki czemu leworęczni strzelcy będą mieli łatwiejszą obsługę właśnie tej broni. W przypadku RPK-12 podejrzewam, że zmiany, jakie zastosowano w stosunku do AK-12, jest to trochę cięższa lufa, dzięki czemu dłuższe serie ognia automatycznego nie będą tak bardzo przeszkadzały lufie w celności oraz dorzucono tutaj większy magazynek. Zamiast 30 pocisków mamy tutaj 60 pocisków. I magazynek sam w sobie jest również dość wyjątkowy, bo w przypadku standardowych magazynków, które mają 30 pocisków, mamy tylko dwa rzędy pocisków obok siebie jakby w magazynku. W przypadku tego magazynku, który jest zastosowany w RPK-12, mamy 4 rzędy pocisków obok siebie i dopiero później na zwężeniu mamy tylko dwa rzędy pocisków, tak aby broń mogła łatwo nadal ładować amunicję do swojej komory. Więc jest to magazynek, który nie zajmuje tak dużo miejsca oraz nie wystaje zbytnio poza obrys broni. Można go łatwo schować w ewentualne jakieś kieszenie właśnie do magazynków, więc RPK-12 jest w miarę nowoczesnym, lekkim karabinem maszynowym. A więc statystyki RPK-12. Krótki czas przeładowania 2,4 sekundy, długi czas przeładowania 3,5 sekundy. I co prawda nie są to ani najlepsze, ani najgorsze czasy przeładowania, ale musicie wziąć pod uwagę, że RPK-12 posiada tutaj magazynek na 60 pocisków, gdy takie karabiny jak AK-12 czy M16 posiadają magazynek ledwie na 30 pocisków, więc jesteśmy w stanie tutaj przeładować praktycznie dwa razy taki magazynek jak w standardowym karabinie szturmowym w bardzo podobnym czasie, więc RPK pod tym względem myślę jest tutaj całkiem, całkiem niezłe. I raczej na ten długi czas przeładowania nie powinniśmy trafiać zbyt długo, gdyż szybkostrzelność tego karabinu jest dość niska, bo tylko wynosi ona 600 pocisków na minutę. I oczywiście tak niska szybkostrzelność jest tutaj głównie dobra na dalekie i średnie dystanse, szczególnie kiedy stosujemy jakąś większą optykę, a na bliskie dystanse raczej nie będziemy mieli dużych szans z większością innych karabinów szturmowych albo innych karabinów po prostu dostępnych w grze.
Prędkość pocisku jest to 580 metrów na sekundę i analogicznie im większa prędkość pocisku, tym łatwiej nam jest trafić ruchome cele oraz te na dystansie, a im mniejsza prędkość pocisku, tym analogicznie trudniej nam jest trafić takie cele. Magazynek ma wspomniane 60 pocisków plus 1 w komorze, broń strzela kalibrem 5,45 mm, maksymalny damage 25, minimalny 18, drop kończy się na 65 metrach. Broń posiada tryby strzału automatyczny tryb strzału oraz półautomatyczny tryb strzału. Celność z biodra jest niska. Mnożnik pierwszego strzału wynosi 1,6 raza, odrzut do góry jest niski, jak i odrzut na boki również jest niski. A więc moja konfiguracja dzisiaj z RPK-12 będzie bardzo prosta, bo tak jak powiedziałem wcześniej, RPK-12 głównie dobrze sprawuje się na średnie i dalekie dystanse. Moja konfiguracja będzie nam pozwalała na walkę na bliskich dystansach, gdyż w większości przypadków będziemy do tego zmuszeni, szczególnie kiedy będziemy na przykład przejmowali flagę na mapie. Więc wybrałem taką konfigurację, którą po prostu możemy się dostosować do sytuacji. Jako optykę wybrałem mój ulubiony celownik holograficzny, ale można wybrać też celownik typu Red Dot Sight. Wybierzcie ten celownik, którego wygląd oraz przyrząd optyczny podobają Wam się najbardziej. Jako dodatek wybrałem tutaj przybliżenie razy 2 i właśnie z tym dodatkiem powinniśmy biegać najczęściej, gdyż właśnie należy tutaj w przypadku RPK-12 atakować głównie cele, tak jak powiedziałem wcześniej, na średnie i dalekie dystanse i przez większość czasu prawdopodobnie właśnie będziemy biegać z włączonym przybliżeniem. Ten dodatek bardzo się tutaj na pewno przyda. A w sytuacji, gdy właśnie, tak jak powiedziałem, będziemy zmuszeni do walki na bliskie dystanse, możemy szybko wyłączyć ten dodatek i atakować z naszych zwykłych przyrządów optycznych. Jako dodatek na lufę nie wybrałem tutaj nic, ale po prostu nie miałem odblokowanego jednego dodatku, który bym tutaj włożył na tą broń, a mianowicie tłumik płomienia, który zredukuje nam właśnie ogień, który wylatuje z naszej lufy podczas gdy strzelamy z karabinu, dzięki czemu trudniej jest nas wykryć na polu bitwy, kiedy strzelamy z naszej broni. Jednak ja tego dodatku jeszcze nie odblokowałem dla AK-12, dlatego go nie mam, więc jeżeli też nie macie tego dodatku, to tutaj na lufę po prostu nie zakładajcie nic, bo w przypadku broni, która ma nam służyć do walki na średni i szczególnie daleki dystans, kiedy byśmy założyli ciężką lufę, to to oczywiście może pomóc w celności, ale wtedy bardziej musimy kompensować odrzut, gdyż ciężka lufa właśnie zwiększa nam odrzut broni i po prostu moim zdaniem lepiej jest tutaj zredukować ten odrzut niż powiększać odrzut i jakby zwiększać celność broni. I jako dodatek pod lufę wybrałem tutaj pochylony uchwyt. I RPK-12 nie ma tutaj najlepszej statystyki pod względem mnożnika pierwszego strzału, gdyż większość lekkich karabinów maszynowych ma ten mnożnik poniżej jednego albo nawet powiedzmy równo na jeden razy, a akurat RPK-12 ma ten mnożnik ustawiony na 1,6 raza i czasami na dalekie dystanse nawet taki mnożnik pierwszego strzału może trochę nas wytrącić z równowagi, więc tutaj ten pochylony uchwyt pomoże nam właśnie z kontrolowaniem tego pierwszego odrzutu z naszej broni, więc to jest taka moja polecana konfiguracja z RPK-12 i myślę, że sprawdza się całkiem, całkiem nie najgorzej.
Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka Quantum Guide. Na razie, trzymajcie się, cześć.